Hej, z tej strony kubagaming1 i gram teraz w Team Fortress 2. A z drugiej strony jest
Ku.
Komiksomaniacz na Steamie, jego nazwa Komiksomaniacz. I jestem snajperem i hej, jest snajperem.
Ja też jestem snajperem. Tylko że mnie jakiś żołnierz kicznął.
A! No kurde, co to było? Dobra.
A chodzimy do teleporta.
Okej. Tu jakiś spaja chyba widzę. Tak, widzę, dobrze widzę.
Dobra, spoko. O kurde.
O, tam jest snajper jakiś. I podejrzewam, że to jest właśnie komiksomaniacz.
Ajajaj, critical hit.
Aj, to był naprawdę beznadziejny.
Ahaha.
Aj, zabił mnie naprawdę nieźle. Kurde.
Critical hit. To moje powiedzonko.
Critical. Boom headshot. Lepiej bym tego nie ujął. Okej, Olek, gdybyś ty widział, co ja tu <laughs> widzę.
Gdybym ja widział, co ty tu widzisz.
<laughs> Olek, na tej budce, co się wychodzi od bazy Blue, są takie obrazy. I wiesz, co jeden obraz robi, ty chciałbyś to zobaczyć. Musisz tu przyjść, Olek. Musisz tu przyjść.
No, raczej nie.
Weź, to się śmieję. Rozwala mnie to, co tu widzę.
Jest, kogoś strzelnąłem.
Oj, dobra, no, <laughs> kogoś strzelnął. Strzelnął tu se. No, critical hit i boom headshot. No i kolej zginął. Ale tu jest jakiś z łukiem. Boom headshot, zginął. No i świetnie, lepiej bym tego nie ujął. Mogę powiedzieć tylko jedno. Boom headshot. <laughs> Więc gram dalej.
Boom headshot!
Boom headshot. <laughs> <laughs> Wiesz co, najciężej jest przebić się przez ciało grubego, ale właśnie to zrobiłem boom headshotem, więc no, Pyro, ty idioto.
Kupsoner!
Dobra, mogę powiedzieć tylko jedno. Uwielbiam też klasę Pyro, ale uwielbiam snajpera w takich rozwałkach czasem, bo świetnie się przydaje.
Żuję gumę.
O, boom headshot, świetnie.
Boom headshot. Boom headshot. Kurde, <laughs> uciekaj, nie!
Zabijam same boom headshoty praktycznie, no. Po prostu nie da się lepiej tego ujmować niż słowo boom headshot. No, o, strzałem w głowę, 4 strzały w głowę, boom headshoty, tak uznane boom headshoty.
Chyba?
Dobra, mówię same głupoty, ale okej.
Ja nie mogę.
Jezusie, strzelę w to, to mnie rozśmiesza.
Olek, jeśli mógłbyś dojść do bluesów, to by było super. A i tak, drużynę Blue, tak sobie mówimy bluesy.
Dobra, ja sprawdzę. Nie mogę. Nie mogę. A ty możesz dojść do Redsów?
Nie wiem, może sprawdzę. No nie mogę, nie mogę. No, nie wiem, nie mogę. Szkoda.
Ajajajaj!
To zostanę w bluesach. Więc...
Easy.
A Jezusie.
Bam, bam, bam.
Ej, weź, nie ma nikogo, żebym mógł z boom headshotować go.
Bam, bam, bam.
Snajperem nie powinienem się tak przybliżać, tylko się kampić i czekać na to, jak koleś wybucha przed moimi oczami.
Jaggy, jaggy, dam, dam. Diggy, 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 and diggy, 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 and now.
To naprawdę jest niemiłe. Bo nie chciałbym wybuchnąć. O kurczę, to właśnie był Olek chyba.
Superstar.
Olek, to ty we mnie strzelałeś? Ty boom headshocie? Olek.
Superstar. Britney, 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 and
Aha. O, och, boom headshot, boom headshot. Dla lekarza boom headshot.
boom, boom.
Twoje martwe zwłoki akurat teraz. No nie wiem.
Critical hit, closer.
Wszędzie krew, wszędzie rozwałka, no po prostu świetnie.
Ała, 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 ała.
A tak nie powinienem chyba, jak gram w TF-a, nie powinienem nic mówić o Call of Duty ani BF-ie, ale okej, tamte gry też uwielbiam. Wolę BF-a od Call of Duty Modern Warfare 3, mam dwie.
Ja też, BF3 rządzi!
Tak, ale nie można nic powiedzieć o MW3, bo naprawdę Call of...
Czekaj. Poczekaj chwilę.
No nie. No, tutaj też to.
Cześć, Busiuńka.
Cześć.
Cześć. Daj buźka. Daj buźka.
Co? Dobra. Czekaj, powiem Olkowi, że wrócę. No to kończę, właśnie. Olek, jesteś? Olek.
Olek. No to dobra. Na dzisiaj koniec. Koniec tego odcinka. Bardzo krótkiego.
Jestem!
Dobra, no to Olek.
Już było?
Olek, ja idę na grilla właśnie.
Kurde, odłączyłem się, poczekaj.
Teraz Olek, ja teraz idę na grilla.
Forteca.
Olek, ja idę teraz na grilla, muszę zjeść i wrócę później. A na tyle dzisiaj koniec materiału z TF'a 2. Więc koniec. Cześć.